Chłopiec biegnie w kierunku stojącego wózka z prędkością v. Posiada on pęd P1. Po wskoczeniu na wózek poruszają się obie masy, chłopiec i wózek. Posiadając pęd M plus M suma mas razy prędkość V1, to prędkość tuż po wskoczeniu chłopca na wózek. Piszemy zasadę zachowania pędu. Pęd chłopca przed skokiem jest taki jak pęd chłopca z wózkiem po skoku. Od tego momentu odbywa się ruch wózka. Jest to ruch jednostajnie opóźniony pod wpływem siły tarcia. Przebytą drogę znajdziemy jako iloczyn prędkości średniej na całej drodze S i czasu T. Prędkość średnia w każdym ruchu jednostajnie zmiennym jest średnią arytmetyczną prędkości początkowej i końcowej. U nas prędkość początkowa jest V1, a końcowa jest równa 0. Zostaje więc taki wzór V1 razy T dzielone przez 2. Piszemy wzór na prędkość końcową, która właśnie jest równa 0. Wzór na prędkość końcową w ruchu jednostajnie zmiennym. V1 na początku plus A razy T. Ruch na całej drodze S odbywa się pod wpływem siły tarcia. Ona powoduje to, że ruch jest jednostajnie opóźniony. Piszemy dynamiczne równanie ruchu, czyli drugą zasadę dynamiki dla wózka z chłopcem poruszających się na drodze S. Masa razy przyspieszenie, masa chłopca z wózkiem, jest równa sile tarcia z minusem. Jest to siła hamująca. Siłę tarcia przedstawiamy iloczynem współczynnika tarcia i siły nacisku, a siła nacisku na poziome podłoże jest równa ciężarowi chłopca z wózkiem M plus M razy G. Mamy więc cztery równania i cztery niewiadome. Niewiadome to V1, A, T oraz S. Przyjrzyjmy się ostatniemu równaniu. Aby znaleźć S, musimy poznać V1 i T, których nie znamy. V1 weźmiemy z równania drugiego. 2 metry na sekundę znajdujemy. A czas występuje tylko w pierwszym równaniu, wyznaczamy go. V1 przed chwilą obliczyliśmy, nie znamy A, ale przyjrzyj się równaniu trzeciemu. Obie strony można podzielić przez sumę mas i zostanie A równa się minus mi razy G. Po postawieniu danych jest to minus 0,2 metra na sekundę kwadrat. No to wstawiamy znalezione obie wielkości do wzoru na czas i znajdujemy, że jest on równy 10 sekund. No to na koniec wstawiamy znaleziony czas, znalezioną prędkość V1 do wzoru na drogę i znajdujemy, że do chwili zatrzymania wózek z chłopcem przebył 10 metrów.